Przybyliśmy na Jasną Górę w pieszej pielgrzymce, aby ponownie zaprosić Maryję do naszej diecezji. Już wkrótce, 26 sierpnia, tutaj właśnie na szczycie jasnogórskim przyjmiemy obraz, aby go zaprowadzić do naszego diecezjalnego domu. A 30 sierpnia o godzinie 11 w katedrze sosnowieckiej odbędzie się uroczyste rozpoczęcie wędrowania Maryi po parafiach naszej diecezji. Po co ona przychodzi? Po pierwsze, tak jak do Elżbiety i Zachariasza, przychodzi po to, aby Duch Święty zstąpił na nas ponownie, bo tam, gdzie Duch Święty jest, tam miłość Boża jest rozlana, a jak wiemy, miłość Boża jest fundamentem nadziei, a my jesteśmy pielgrzymami nadziei. Ponadto jest to dom Zachariasza. Chcemy, żeby Maryja przyszła także do kapłanów, żeby przyszła do nas, którzy może jesteśmy trochę jak Zachariasz, milczący, zawstydzeni i potrzebujemy, aby jej obecność sprawiła, aby nasza ewangelizacja, aby nasze kapłańskie życie było pełne dynamizmu i pełne radości i mocy. Przychodzi również Maryja do nas po to, aby jak w Kanie Galilejskiej zobaczyć nasze biedy, zobaczyć nasze braki i poprosić Jezusa o przemianę, o to, aby wiele spraw, które są trudne, stały się naszą siłą i naszym błogosławieństwem. Przychodzi również Maryja pod nasz krzyż, pod te trudne sprawy, które też widnieją na jej twarzy, bo wiemy, że ma rany na twarzy i podobnie nasza diecezja ma różne zranienia, różne problemy, cierpienia. Wielu z nas żyje w samotności, w smutku i potrzebujemy, aby ona przyszła i poprosiła Jezusa o to, aby wszystko, co trudne, mogło się przemienić i zmartwychwstało. I potem ostatnia rzecz, bardzo ważna. Maryja przychodzi po to, aby być z nami w naszym wieczerniku, tak jak z apostołami, by stąpił Duch Święty i abyśmy wyszli z tego wieczernika diecezjalnego i ewangelizowali, bo po to jest Kościół. Kościół jest po to, żeby głosić dobrą nowinę, a nie po to, żeby trwać w zamknięciu i w zawstydzeniu i w jakimś lęku i niepokoju. I kolejna rzecz, mamy takie wielkie pragnienie i chciałbym, żeby peregrynacja temu służyła, żeby owocem tego jej nawiedzenia był synod, diecezjalny synod drugi, który chcielibyśmy przeprowadzić po to, aby móc otworzyć się na działanie Ducha Świętego, na słuchanie siebie nawzajem, by odczytać znaki czasu, które Pan Bóg nam proponuje odczytywać, prześwietlić je Ewangelią i sprawić, żeby stały się znakami nadziei. To wszystko już się wkrótce zacznie. Zapraszam Was wszystkich do zaangażowania, zapraszam także do obecności w takich miejscach szczególnych, gdzie będziemy przeżywać jubileusz pod kątem miłosierdzia, przebaczenia i pojednania, bo jest wiele spraw w naszych dekanatach, parafiach, które potrzebują takiego podsumowania i nowego otwarcia. I zapraszam Was także na rekolekcje diecezjalne w październiku, wieczorem wszystkich diecezjan, a do południa kapłanów, po to, abyśmy mogli przeżyć takie Doświadczenie wspólnoty, która buduje, która raduje i która otwiera się też na innych. No i chcę zaprosić również młodych ludzi, aby z Maryją przeżywali swoje święto. To będzie 18 października Strefa Młodych Festiwal w Sosnowcu. Drugie już takie wydarzenie, ale tym razem razem z Maryją po to, żeby ona mogła nas pobłogosławić i byśmy tak jak ona, nastoletnia dziewczyna, mogli iść i ewangelizować pod górkę. Nie jest łatwo, ale młodzi lubią wyzwania. Cieszę się bardzo, że Maryja już jest blisko i będę się modlił o to, aby te owoce, które my mamy, się zrealizowały, ale żeby Pan Bóg nam dał jeszcze więcej owoców, których się nie spodziewamy.